Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w statystyce tygodnia. Tak więc podsumujemy sobie to, co było w zeszłym tygodniu. Przez niektórych strasznie oczekiwany film, no ale jak zawsze we wtorki właśnie wrzucamy statystykę, by się z Wami tym podzielić. Jeśli chodzi o weekend z top ligami, no to wyszedł on w ten sposób. 270 w Lidze Polskiej zarobiliśmy tablicowo, trafiliśmy Widzew Łódź za 2,05, Raków po faworycie za 1,50, Pogoń za 2,0, Miedź Legnicę nie po faworycie za 2,70 i remis Radomiaka z Jagiellonią za 3,45. Tak więc Ekstraklasa na plusie 270. Na plusie również pierwsza liga, tutaj trafiliśmy Bruk-Bet za 2,25, trafiliśmy Wisłę Kraków nie po faworycie za 3,0, remis Katowice z Podbeskidziem 3,35 i Sandecję z Resovią 3,30, 290 plus. Kuponów niestety nie trafiliśmy z Ligi Polskiej, a cała Liga Polska dała nam zarobek 110. Dopisujemy oczywiście do statystyk. Liga Niemiecka niestety na minusie, tablicowo minus 200. Trafiony Frankfurt, remis Unionu z Schalke, bardzo ładnie płatny, bo aż 4-0 i wygraną Borussii Dortmund. Jeden kupon na dwa w standardach trafiony, 343 wyjęte, niestety Royal w plecy, to nam dało delikatny minusik w lidze niemieckiej. Oczywiście dopisujemy dane do statystyk. Liga angielska fatalnie, trafiliśmy Everton i Tottenham tylko na tablicy, a kupony w plecy, tak więc wielki minus w lidze angielskiej. Również dopisujemy do statystyk. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, to 645 tablicowo na plusie, tutaj trafiony remis Sociedad z Celtą 3,45, wygrana Betisu z Valladolid 1,65, Real Madryt na wyjeździe z Osasuną ucelowany, 2,65 płacili za Espanyol z Elche, tutaj w ostatnich minutach Espanyol strzelił gola, Vallecano z Sevillą na remisie 3,10 i wygrana Getafe również pod koniec meczu 2,80 nam dała zysku, tak więc tablicowo Liga Hiszpańska 645 do przodu. Kupon standardowy 1 na 2 trafiony, 313 wygranej z tego kuponiku, no i Royal trafiony, tutaj wyjęty aż 1105. Tak więc Liga Hiszpańska na dużym plusie, aż 1613 wyszła nam do przodu. Tablice 645 i kupony na czysto 968, wartości dopisane do kafelków. Liga Włoska delikatnie minusowo na tablicy trafiony Inter, Lazio na wyjeździe, Juventus na wyjeździe i remis Torino z Cremonese za aż 3,80. Kuponów niestety nie trafiliśmy z Włoch, co nam dało minus delikatny w lidze włoskiej. Dopisujemy dane oczywiście do wartości. Liga francuska tablicowo minus. Tutaj trafione Monaco na wyjeździe, Montpellier na wyjeździe i Marsylia na wyjeździe.
Kupon standardowy trafiony z bardzo ładnym zyskiem, bo 514 wyjęte z tego kuponu. Tak samo również Royal trafiony, tutaj aż 1392 wyjęliśmy z tego kuponu, tak więc Liga Francuska na dużym plusie, ponad 1000, 1096 dokładnie. Kupony dały nam zarobek 1456, a na minusie tablicę 360. Dopisujemy wartości do statystyk, no a Liga Holenderska również plusowo, tablicowo. Groningen z Emmen na remisie 3,25, Feyenoord wygrał z Alkmaar za 1,75, Heerenveen na wyjeździe nasz pewniak nie zawiódł, 2,35 zaliczył, PSV z Utrechtem na remisie 3,75 i porażka Excelsioru z Nijmegen za 2,30, tak więc tablica z Holandii 540 do przodu. Dwa standardy w Holandii również trafione, 380 i 356 wyjęte, za to Royal pudło. Tak wyglądała statystyka Ligi Holenderskiej, 540 tablice i kupony dały nam wartość 283 na plusie. Tak więc Liga Holenderska zarobiła nam łącznie 823. Dość ładny weekend w Holandii. Oczywiście dane dopisujemy. Kuponu weekendu nie trafiliśmy, również do statystyk dopisaliśmy. A jeśli chodzi o serię dzienną, to wyszła nam fatalnie, fatalnie, bo nie trafiliśmy żadnego kuponu. No i te remisy niestety nam nie wchodziły. Tak więc seria dzienna tak naprawdę dała nam wartość już czerwoną na tablicy w tej chwili. Będziemy ją wyciągać na przestrzeni tego tygodnia. Plusem jest to, że po takim weekendzie nadchodzi zawsze lepszy weekend. Tak więc my bierzemy się do analizowania. Jeśli chodzi o koszykówkę, tutaj minus. Wszedł nam tylko jeden kupon w środę, 910 i ta seria koszykówki nie wygląda zbyt dobrze. Dopisujemy wartości do statystyk i będziemy ją ratować w tym tygodniu. Jeśli chodzi o hokeja, no to tutaj duży, duży plus. W poniedziałek i środę kupon trafiony na czysto 1380 i 1850 w środę. Remisy jak zwykle nam wchodzą, tylko w czwartek nie powchodziły nam remisy w hokeju, a tak to zobaczcie, jakie wielkie wartości. Po raz kolejny, kolejny weekend już z takim wielkim plusem. 595. Poniedziałek tutaj były bodajże dwa remisy trafione, tak samo w sobotę 610, a tak to dziennie po jednym remisiku, co nam daje wartość plusową dość sporą. Kursy powyżej 2,0 również w każdy dzień na plusie, na równo, czyli na 0 wyszło w czwartek i jedna bombka trafiona we wtorek 225, tak więc 2,5 tysiąca ponad zarobku z serii hokejowej oczywiście dopisujemy do wartości statystycznych. No i ten hokej wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tenis tym razem na minusie, no ale jesteśmy bardzo dużo z poprzedniego tygodnia na tenisie, tak więc w tym tygodniu były ryzykowne zagrania z naszej strony, ale zobaczcie anomalię. W zeszłym tygodniu nie trafiliśmy kuponów w poniedziałek i w niedzielę, za to trafiliśmy wszystkie pozostałe dni, a teraz wszystkie pozostałe zostały nietrafione, a trafiliśmy kupon w poniedziałek i w niedzielę. Tak więc dość fajna anomalia. Dane statystyczne oczywiście dopisujemy do naszych głównych statystyk i takie podsumowanie całościowe. Puchary przez ten Sporting dały nam minusowy kupon.
Za to tablice wychodziły dość fajnie. W tym tygodniu mam nadzieję, że seria pucharowa nam zarobi ładnie. No tak to ładne zarobki w Hiszpanii, Francji, Holandii i Polsce. No i oczywiście seria dzienna hokejowa bardzo dobrze nam poszła. Wszystkie wartości dopisaliśmy do statystyk, a jeśli chodzi o nasz VIP Standard, no to był bardzo trudny weekend za nami. Jest to pierwszy weekend po mundialu przed wznowieniem pucharów europejskich, dlatego było dość sporo niespodzianek, jak również z tymi normalnymi drużynami, które nie grały w pucharach, były niespodzianki. Tak więc bardzo ciężki weekend za nami i mam nadzieję, że był to ostatni taki weekend. Tak czy inaczej VIP Standard jest zadowolony, bo jest na plusie. Trafił nam kupon bardzo dobrze punktowany, 1197 było z niego do wyjęcia, tak więc wszyscy członkowie grupy standardowej są 446,50 do przodu po tym właśnie strasznym dla nas weekendzie. Ja się bardzo cieszę właśnie z tego, że mimo wszystko wyszedł dla Was zysk. Co się na kanale będzie działo? W czwartek jest livestream. Livestream będzie tylko dla wspierających, a to dlatego, że zaczynamy troszeczkę bardziej doceniać tych ludzi, którzy wspierają kanał, ponieważ ostatnio na kanale pojawia się dużo jakichś dziwnych ludzi. Tutaj zobaczcie, na przykład macie screena z człowiekiem, który subskrybuje mnie od 2 lat, co jest bardzo dziwne, bo sprawdziłem to i gościu tak naprawdę jest ze mną bardzo, bardzo długo, ale ewidentnie nie słucha w ogóle filmów. Co tydzień zamieszczam we wtorki filmy statystyczne i one się pojawiają we wtorki, no bo w poniedziałki jeszcze kończą mecze ligowe, różne top ligi. Na te top ligi są zawarte w filmie z top ligami, gdzie czekamy na wyniki, tak więc nie jest to możliwe, by zrobić film w poniedziałek statystyczny i policzyć to wszystko, tylko dopiero najwcześniej we wtorek, gdy mamy już wyniki wszystkich meczy. Poza tym czasami jest to bardzo czasochłonne. To nie jest tak, że my włączamy mikrofon i nagrywamy wyniki, tylko te wyniki najpierw trzeba wpisać w tabelki, potem te wyniki trzeba wpisać w prezentację, wszystko posprawdzać, policzyć, pododawać, podejmować, nanieść na te statystyki nasze ogólne. Tak więc trochę jest z tym roboty i nie jest to robota na godzinę czy dwie, tylko na kilka godzin. A jeśli są jakieś opóźnienia, że tego filmu we wtorek nie ma, no to my informujemy o tym na kanale, tak się zdarzało, że po prostu nie zdążaliśmy ze statystyką, no to robiliśmy ją na przykład w środę, ale tak czy inaczej one się pojawiały, a jak nie, no to pojawiały się w przyszłym filmie. Zawsze były jakieś informacje, zawsze mieliście na bieżąco to, co się dzieje u nas na kanale. A tu gościu, który subskrybuje nas od 2 lat, pyta, kiedy podsumowanie tygodnia zeszłego. Były to posty tak naprawdę z niedzieli, były to posty z poniedziałku, to nie są wszystkie komentarze. Najlepsze jest to, że gość pod filmem, w którym mówię, że film statystyczny pojawi się na kanale we wtorek, jak to mówię w każdym filmie, to gościu wali komentarz z pytaniem, kiedy podsumowanie zeszłego tygodnia. No kurde, ja nie chcę obrażać niczyjej inteligencji, ale szczerze nie chciałbym, żeby takie osoby oglądały mój kanał. Mimo że bardzo szanuję, że gościu subskrybuje kanał od 2 lat, ale trochę dla mnie niepojęte sprawy. Ja rozumiem, że gościu w tym momencie ewidentnie po prostu przesuwa sobie filmy do kuponów, Nie słucha w ogóle filmów, tylko po prostu korzysta z tego, co my robimy, albo gdzieś dalej to podaje, albo po prostu sobie kopiuje dane na kupony i tyle. Nie chciałbym, żeby tacy ludzie korzystali z mojego kanału, naprawdę. Jest dużo kanałów, które są o bukmacherce, tylko jest duża różnica między innymi kanałami a tym naszym, pod względem tego, że raz my mamy statystyki i mówimy publicznie o tym, że nie trafiliśmy czegoś, odejmujemy te wartości ze statystyk i podajemy je rzeczywiście takie, jakie są na bieżąco. No a inne kanały troszeczkę niestety tym żonglują, nie mówią o swoich porażkach, a czasem nawet przekłamują rzeczywistość, mówiąc, że trafili ileś tam kuponów pod rząd i są to te najpopularniejsze kanały właśnie w necie. Druga różnica jest taka, że nasz kanał prowadzę generalnie ja, a ja jestem ponad 20 lat w bukmacherce. Może nie wydaje się Wam, że jestem stary, no ale już wiekowo 40 na karku, ponad 20 lat w bukmacherce i tak naprawdę doświadczenie w analityce bukmacherskiej jest dość duże. Nie jest to doświadczenie zajawkowe typu takiego właśnie jak prowadzący innych kanałów lub prowadzący jakieś grupy. Ja nie jestem osobą zajawkową, ja jestem analitykiem, jestem osobą, która pracowała przy tym w różnych firmach bukmacherskich i wie po prostu, na czym polega analityka. Nie bazuje na wiedzy sportowej, czysto na wiedzy sportowej, tak jak właśnie zajawkowicze, tylko bazuje na liczbach, bazuje na tym, na czym pracują analitycy sportowi w firmach bukmacherskich. Tak więc taka jest różnica między naszymi kanałami. No i jak widzicie, na przestrzeni lat te zyski na moim kanale są wypracowywane regularnie. Każdy sezon jest na zielono, każdy sezon jest do przodu i właśnie o to chodzi w tej bukmacherce. Jest to najbardziej popularny błąd ludzi typujących. Chcą zarobić od razu wielkie pieniądze. Jeżeli na przykład na przestrzeni jednego miesiąca nie są do przodu, no to się zrażają i nie grają lub wkładają jeszcze więcej pieniędzy i popełniają jeszcze głupsze błędy. Ale to nie polega na tym. Całe to obstawianie polega na tym, by w danej jednostce czasowej być do przodu. Nie jest to jednostka jednego dnia, tygodnia czy nawet miesiąca. Tutaj robię Wam statystyki całosezonowe, tak więc wszystkie te wartości zobaczcie, jakie są. Zobaczcie, jak są dodatnie. I Wy się cieszycie z wygranej, powiedzmy, nie wiem, ze 100 zł 2000, jesteście wielkimi typerami, uważacie, że super typujecie i nie pamiętacie o tym, ile żeście przegrali wcześniej. Oczywiście to wszystko trzeba traktować bardziej zajawkowo, bardziej rozrywkowo, można tak powiedzieć. Nie może być to sposób na zarobek, bo jeśli człowiek będzie do tego tak podchodził, no to przegra przede wszystkim. A ja się pobawię w Błaszczyka i tak jak mówię, jak widzicie, moje sezony wszystkie są do przodu i na przestrzeni tych 3 lat poprzednich czysty zarobek z tych wszystkich filmów, jakie są wrzucane na kanał, to ponad 120 tysięcy. I jeśli jesteście w stanie wyrobić takie pieniądze w 3 lata waszego bawienia się z bukmacherką, no to chylę czoła, to możecie założyć sobie własny kanał i dawać ludziom typy, ale byście musieli operować na stawkach takich jak ja operuję, Czyli jak widzicie, stawka statystyczna to jest 100 na bombeczki, 50, no i kupony w zależności, czy to są królewskie, royale, czy standardowe. Oczywiście te stawki są zróżnicowane. Jeżeli na takich stawkach wyrobicie takie liczby, no to rzeczywiście gratuluję. I tutaj podzielę się swoimi przemyśleniami, bo w miniony weekend dawałem Wam na publicznym informacje a propos biatlonu. Były to dobre typy, typy dość trafne. Raz weszło tam 2,80, raz weszło 2,75. Hanna Öberg na zwycięstwie była za 7, w trójce za 2,80. Był również typ na LeBrona, z tym, że LeBron grał niecałą jedną połowę i go zdjęli. No i zaczęło się jakieś wulgarne komentarze a propos LeBrona. Ja sobie nie życzę takich komentarzy na kanale i takie komentarze będą zgłaszane. To jest raz. Po drugie, już więcej na publicznych nie będę dawał informacji jakichkolwiek dotyczących typów takich VIP-owskich. Ode mnie tak naprawdę z dużych, dużych, twardych przemyśleń a propos jakiegokolwiek zdarzenia. Tak więc niestety bardziej będę doceniał osoby, które są rzeczywiście związane z kanałem, czyli te wspierające osoby, którzy oprócz tego, że będą mieli dodawane filmiki specjalne właśnie dla wspierających, no to będą od czasu do czasu na pewno mieli jakieś informacje takie jak miniony weekend w biatlonie. Oczywiście nie są to dość częste sytuacje, gdzie naprawdę można fajne perełki znaleźć w poszczególnych dyscyplinach, no ale zdarzają się. Jeżeli będą się zdarzały, no to ja będę to upubliczniał, ale tylko i wyłącznie dla wspierających od tego czasu. Nie chcę, by z takich typów na publicznym korzystali ludzie z IQ wysokości mojego psa, bo czasem mam takie wrażenie, jak czytam te komentarze, że to nie dla nich ja tworzę ten kanał, tylko ja tworzę dla ludzi, którzy rzeczywiście chcą. Ja wiem, że jest dużo osób, które nie wspiera kanału, a są naprawdę w porządku, pobierają te informacje, korzystają sobie z nich i bardzo fajnie i bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, ale niestety muszę wprowadzić te restrykcje ze względu na odsiew tych właśnie taboretów. Tak więc live'a robię tylko i wyłącznie dla wspierających. Tak naprawdę najniższy poziom wspierania to jest 9 zł tam z kawałkiem i to jest opłata miesięczna, czyli na miesiąc jesteś wspierającym. Nie wiem, czy to jest dużo, bo to są, nie wiem, dwa browary teraz z takiej średniej półki, czy powiedzmy dwa mleka na przestrzeni nie dnia, ale miesiąca. Tak więc moim zdaniem nie jest to dużo, a jeżeli ktoś rzeczywiście korzysta z tego, jest jakimś zajawkowiczem, to myślę, że nie jest to żaden problem, a to również jest wsparcie dla nas. My naprawdę dużo pracy wkładamy w ten kanał, prowadzimy serię dzienną, gdzie codziennie musimy robić prezentację statystyki. To nie jest tak, jak mówiłem, że my bierzemy mikrofon i nagrywamy film, to trzeba wszystko przygotować. Przede wszystkim trzeba przemyśleć typy, jakie zostaną umieszczone. Po drugie, trzeba przygotować prezentację, gdzie nie trwa to godziny czasu, by nawet nanieść dane na tę prezentację. Ja wiem, że wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, no bo nie prowadzicie takich rzeczy, ale naprawdę z tym troszeczkę pracy jest. Tak więc my całe dnie pochłaniamy na to, by dla Was przygotowywać na bieżąco materiały z różnych serii filmowych. Ledwo się z tym wyrabiamy, ale nie zasługujemy na to, by ktoś tutaj wyklinał cokolwiek lub cieszył się z porażek. Tak jak niektórzy pisali, by celebrować to, żebyśmy powiedzieli, że źle nam poszedł weekend w serii dziennej. No kurde, co z tego, że nam źle poszedł w serii dziennej z piłki nożnej, jak na przykład w serii dziennej z hokeja byliśmy na dużym plusie. Nie rozumiem tego summa summarum z sezonu macie wpisaną kwotę, jaką jesteśmy do przodu i jesteśmy cały czas na plusie i prawdopodobnie będziemy, nawet tak jak mówię, my sobie założyliśmy 100 tysięcy przekroczenia zysku w tym sezonie, czy to będzie realne, zobaczymy. Na razie oscylujemy właśnie w takich liczbach, jakich oscylujemy, ale jak wiecie, końcówki sezonu są bardzo przewidywalne i zobaczymy, jak to będzie u nas na kanale. Będziemy się starać wypracowywać jak najwyższy zysk, a do tego nie chciałbym właśnie, żeby oglądały nas osoby, które nie zasługują na to, by mieć dostęp do właśnie takich danych. Tak więc takie osoby niech odsubskrybują kanał, sobie idą na inne kanały, a tacy, którzy rzeczywiście korzystają z tego i chcą dalej korzystać, to niech zostaną. I również, tak jak mówię, zapraszam serdecznie do wspierających, tam będą live'y, są dodatkowe filmy dla wspierających. No i w zależności ile tych osób będzie wspierającymi, będziemy później przerabiać kanał tak naprawdę na kanał bardziej zamknięty. Chciałbym pracować tylko ze społecznością, na której mi zależy i której społeczności zależy na nas. Ale i zapraszam do grupek VIP-owskich, mamy je z różnych dyscyplin, jak wiecie, a startuje Formuła 1. Jesteśmy jeszcze przed sezonem, tak więc wbijajcie, bo grupka jest całosezonowa. Im później wbijecie, tym mniej wyścigów będziecie mieli, a tam naprawdę fajne analizy, mamy fajne nowe materiały, z których możemy korzystać do analiz właśnie Formuły 1. Jeśli macie ochotę, zapraszam sportpredictions.pl@gmail.com. Taki jest do nas mail. Zapraszam właśnie tą drogą. A teraz już się z Wami żegnam. Dzięki Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.